Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną pięćdziesiątą pierwszą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku ciąg dalszy konkursu z okazji pięćdziesiątej tygodniówki. Patch jeden zero osiem na serwerach produkcyjnych. Fala kopiowanego złota. Drugi sezon ligowy Diablo trzy Clan League. Trzecia edycja turnieju D dwa Trade oraz The Making of Diablo. Jak zapewne doskonale wiecie, tydzień temu opublikowana została jubileuszowa pięćdziesiąta tygodniówka.
Sceny Diablo w Polsce, ale będzie to taka tygodniówka posłuchać sobie do pewnego podsumowania. Na pewne wnioski po niemalże roku od utworzenia Karczmy Ajantisa nie obędzie się też Karczma Ajantisa.
Ogłoszony w niej konkurs trwa w najlepsze, a polega on na wymyśleniu nowego zestawu przedmiotów w Diablo trzy, który byłby technicznie możliwy do wprowadzenia w grze, ale przede wszystkim innowacyjny i odkrywczy.
Tutaj wydaje mi się, że bardzo dobrze byłoby podzielić, ale bardzo fajny filmik, polecam wam bardzo obejrzenie tych filmików.
A gdzie konkurs, tam i nagrody. Od ubiegłego tygodnia udało mi się nieco powiększyć ilość nagród, a zatem za pierwsze miejsce zwycięzca otrzymuje półtora miliarda sztuk złota w grze oraz podkładkę Steel Series Q C K z nadrukiem z Diablo.
Promowywałem, wydawać. Zamieszczone było tygodniówka numer trzydzieści dwa trzydziestego grudnia.
Ponadto zwycięzca otrzyma także klucz do gry Magicka oraz plakat z Diablo.
Firma SteelSeries wydała taką, fa-, taką fajną serię podkładek z nadrukami poszczególnych postaci z Diablo trzy, więc jeżeli zobaczycie konkursu,
Drugie miejsce to pół miliarda golda, koszulka z Diablo trzy, klucz do gry Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa oraz plakat.
weźcie z troszeczkę dłużej, to kojarzenie w konkursie zorganizowanym
Zajęcie najniższego miejsca na podium będzie natomiast nagradzane plakatem z Diablo. Nagrody są sponsorowane przez firmę Vip Player, firmę Metin dwadzieścia cztery H, firmę Best Play oraz przez serwis Imperium Diablo.
również były te plakaty do, do wygrania, więc tym razem macie do wygrania plakat z dużo większej puli plakatów, którą teraz widzicie na ekranie.
A zatem, jak zwykł mówić prowadzący losowanie Totolotka Ryszard Rembiszewski, żeby wygrać, trzeba grać!
Miejsce nagrodzone nieco mniejsze, ale myślę, że również będzie
ósmego maja dla większości ludzi był zapewne zwykłą kolejną środą. Część z Was być może wspomina ten dzionek, myśląc o kolejnej pale z matmy w szkole albo o kolejnym deadline nie do wykonania narzuconym przez bezdusznego szefa. Jeśli jednak grywasz czasem w Diablo, to może zainteresować Cię informacja, że tego dnia na serwerach produkcyjnych Battle kropka netu zagościła ostateczna wersja patcha jeden zero osiem. Zmiany jak zwykle są bardzo duże i wykraczają poza ramy tej tygodniówki. W skrócie jednak dotyczą one między innymi zwiększenia ilości potworów w pierwszym, drugim i czwartym akcie, dorzucenia funkcji Identyfikuj wszystko, kilku ciekawych zmian u rzemieślników oraz w domu aukcyjnym. Doczekaliśmy się również zmiany w naliczaniu doświadczenia po zabiciu niektórych przeciwników, a także modyfikacji wskaźnika Magic Find. Większość zmian pokrywa się z tymi, które omówione zostały przeze mnie w osobnym filmie kilka tygodni temu, do obejrzenia którego serdecznie Was zachęcam.
I tym razem hejterzy będą mogli pożywić się smacznym kąskiem, jako że natychmiast po premierze patcha jeden zero osiem miała również miejsce premiera chyba największego publicznie dostępnego exploita w grze, dzięki któremu gracze mogli w nieprawdopodobnie krótkim czasie zostać miliarderami w świecie sanktuarium, kopiując posiadane przez siebie złoto. Bug związany był z domem aukcyjnym i został szybko naprawiony przez pracowników Blizzarda. Osoby nadużywające exploita zostały zbanowane, ale mimo wszystko Blizzard nie zdecydował się na rollback, czyli przywrócenie stanu kont graczy sprzed odkrycia exploita. Ofiarami tego wydarzenia padli tylko gracze z serwerów amerykańskich. Diablo trzy to przede wszystkim walka z potworami, ale część z Was jest też z pewnością zainteresowana zamianą komputerowych przeciwników na prawdziwych graczy. Jeśli zatem tryb P V P jest Twoją domeną, to organizatorzy Diablo trzy Clan League zapraszają do udziału w drugim sezonie ligowym, który rozpoczyna się dokładnie dzisiaj. Podczas walk ligowych obowiązują zasady dueli opracowane przez D trzy C L, z którymi zapoznać możecie się na forum ligowym. Chłopaki z D trzy C L nie są jednak jedynymi organizatorami turniejów Diablo trzy w naszym kraju. Innym organizatorem, tym razem już turnieju, a nie ligi, jest forum D dwa Trade i strona diablo trzy kropka p l. Walki rozegrane zostaną w najbliższy weekend, a konkretnie osiemnastego maja odbędzie się faza grupowa, a dziewiętnastego maja, w jakże piękny dzień, który nawiasem mówiąc jest również dniem moich urodzin, faza playoff. Do wygrania łącznie około dwieście milionów złota w grze, zacna ilość forum gold, a także konta premium na forum D dwa Trade. Być może przypominacie sobie książkę niejakiego Davida Craddocka zatytułowaną Stay a While and Listen, o której wielokrotnie wspominałem już kilka miesięcy temu. Niestety strona wydawnictwa Digital Monument Press, z którą związany jest Craddock, raczej nie wskazuje na rychłą obecność publikacji na półkach sklepowych. Może zatem warto rzucić okiem na inny artykuł, w którym inni autorzy, tym razem z serwisu Edge Online, przypominają nieco początki firmy Condor i pierwszej części przygód Wesołego Diablo i jego przyjaciół z podwórka w Tristram. I to wszystko w dzisiejszej pięćdziesiątej pierwszej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, ponownie przypominając, że na moim koncie w Diablo znajduje się dziesięciocyfrowa suma, która tylko czeka, aby przekazać ją szczęśliwym zwycięzcom konkursu.